Dam tyle, na ile się umawialiśmy. I nie więcej.
Za tyle, na ile się umawialiśmy, naprawiaj to sobie sama.
Dobra, odsuń się.
Co? Co chcesz zrobić?
Mm. Mm. Pominę moduł, zepnę na krótko.
Kompresor będzie chodził cały czas. Może się zatrzeć.
Nie pytałam cię o zdanie. Dobra. Sprawdźmy, czy chodzi.
Mówiłem? Nie. Całkiem nieźle. Pytanie na jak długo.
Do Night City dojedzie. Potem się będę martwić, co dalej.
Mhm.
I co, dało się?
To nie była naprawa, tylko fuszerka. Równie dobrze mogłaś to skleić gumą do żucia.
Ważne, że działa. Szukam gościa, który nazywa się Jackie Wells. Znasz go? Mhm.
Nie usłyszysz za wiele. Antena na tym złomie nie wygląda na za dobrą.
Co ty nie powiesz?
Mike, nie wiedziałem, że masz klientkę.
Przyjechała parę godzin temu. Myślałem, myślałem, że dała ci znać.
Porozmawiamy sobie. Ty się nie przejmuj. Nie wiesz, że jak przyjeżdżasz w odwiedziny, to trzeba się pokazać szeryfowi? Wypić z nim kawę i powiedzieć, po co się przyjechało?
Nie martw się, nie zostanę na długo.
Czy ja o to pytałem? Nie. Jestem Andrew Jones. Pewnie o mnie słyszałaś.
Niespecjalnie.
W czasie ostatniej wojny byłem w oddziałach specjalnych. Stary szogunat, mówi ci to coś?
E, niespecjalnie.
Chyba się nie polubimy. To nomadzki sprzęt? Mogłem się domyślić.
Naprawię go i znikam, nic to po mnie.
To prawda, nic tu po tobie.
Kurewsko nie lubię przybłędów. Gdzie ty i twój klan macie obóz?
Jesteś z tych ludzi, którzy wierzą we wszystko, co słyszą w wiadomościach? Nomadzi to największe zło tego świata.
Nie, jestem człowiekiem, który szanuje system. Korporacje zaprowadziły tutaj porządek i chcę, żeby tak zostało.
Korporacja ci płaci, a ty jesteś tylko psem na ich smyczy. Wiesz o tym.
Mhm. I jak zaraz nie odpowiesz na moje pytanie, to będę wściekłym psem. Gdzie twój klan?
Nie ma żadnego klanu ani żadnego obozu. Jestem tutaj sama.
Kogo próbujesz nabrać? Nomadzi zawsze trzymają się w grupie.
Moja rodzina się rozpadła. Dlatego jadę do Night City.
Czyli jesteś wyrzutkiem nawet wśród swoich. Mam nadzieję, że szybko stąd znikniesz.
Słyszałam, że ten stan słynie z gościnności. Cieszę się, że to nie tylko plotki.
Jesteśmy bardzo gościnni. Pod warunkiem, że ktoś umie się zachować.
Potrzebuję skorzystać z radiostacji, a moja antena nawaliła. Widziałam, że macie tu maszt telekomunikacyjny.
Powiem ci, czego potrzebujesz. Wypierdalać stąd szybko i bez gadania. Nie chcę widzieć, że się tu kręcisz, jasne?
Lubisz słuchać dźwięku swojego głosu, co?
O co ci chodzi, przybłędo?
O nic.
No. I dobrze.
Halo.
Odbiór. Odbiór. O, jesteś.
Willie McCoy, dobrze cię słyszeć.
Wi, chciałbym móc powiedzieć to samo.
Jak chcesz, to po prostu to powiedz.
Odeszłaś z rodziny nomadzkiej i nie mogę ci już więcej pomagać.
Nie wiedziałam, że jesteś taki strachliwy.
Lojalny. Zasady to zasady. Na nich stoi ten system. Nomadzi dostają robotę od ręki, bo to ich teren. Jakbyś wciąż należała do bankerów, to nie byłoby problemu. Może trzeba było dołączyć razem z nimi do Snake Nation.
Snake Nation może mnie pocałować w dupę. Potrzebuję twojej pomocy. Ostatni raz.
Znowu ostatni raz.
Nie wiem, gdzie jest klient z moim towarem. Muszę go znaleźć.
Byłaś na miejscu na czas?
Wóz mi nawalił. Moduł elektrosprzęgła. Cud, że w ogóle dojechałam. Może klient zostawił wiadomość. Możesz to dla mnie sprawdzić?
Mogę. Ostatni raz. Jak on się nazywał?
Jackie Wells.
Rzeczywiście zostawił wiadomość. Czeka w przyczepie pośrodku Dry Creek. Przesyłam ci geolokację.
Dzięki. Jestem twoją dłużniczką.
Jesteś. Nie daj się zabić. I nie dzwoń więcej.
Ha, już myślałem, że tutaj zakwitnę. Powiedz, że to mnie szukasz.
To ciebie szukam. A ty to?
Jestem Jackie Wells.
Vi. Podobno masz jakiś ładunek do przewiezienia.
Tam, skąd pochodzę, wypada najpierw powiedzieć parę słów o sobie, a dopiero potem rozmawia się o interesach.
Człowiek z zasadami, co?
Warto je mieć, Chica. Mogą zabrać ci wszystko, ale tego nie zabiorą.
To zacznijmy od ciebie.
Jestem z Night City, a konkretnie z Heywood.
Nigdy nie byłam w Night City, niewiele mi to mówi.
Wyobraź sobie takie miejsce, gdzie każdy jest jak twój brat. Albo przynajmniej daleki kuzyn.
Rozumiem. Nie musicie się lubić, ale jesteście rodziną.
Tak jest w Heywood. Tylko jeszcze każdy z nich nosi przy sobie broń. A ty?
Można powiedzieć, że ja też pochodzę z Heywood.
Hmm. Widzę, że się dogadamy. Towar.
Co jest w środku?
Im mniej wiesz, tym lepiej śpisz. Dlatego ja też nie wiem.
Nie wiesz, co przewozimy? To przecież kradziony korporacyjny towar.
Od razu skradziony. Ktoś go zgubił, ktoś inny. Efekt motyla. Czy jakoś tak.
I nikt tej skrzynki nie będzie szukał, co?
Problem nie polega na tym, czy będzie szukał, tylko czy znajdzie, zanim ona przekroczy granicę, nie?
Trzeba wpakować to do auta.
A huevo. Już myślałem, że nie przyjedziesz.
Coś mnie zatrzymało, a potem chwilę mi zajęło, zanim cię znalazłam.
Nie chciałem sterczeć na widoku. Tutejszy szeryf wygląda na skurwiela.
Ta.
Mm, ciężkie. To co, jedziemy?
Masz dokumenty przewozowe do tego transportu?
Oczywiście, że ma. Fixer nie przekazał ci szczegółów tego zlecenia?
Przekazał. Po prostu chciałam się upewnić.
Słuchaj, Chica. W końcu jesteśmy zawodowcami, nie? Słuchaj, na pewno przewoziłaś już kiedyś kontrabandę?
A co, denerwujesz się?
Ja? Skąd? No, może trochę. Oho. Widzę przejście graniczne. Co teraz?
Nic. Zeskanują nas i sprawdzą papiery.
Oh, dobra.
Ja będę mówić.
Proszę skierować pojazd do strefy kontrolnej. Proszę pozostać w pojeździe. Kontrola rozpocznie się za chwilę.
Mam złe przeczucia.
Zdajesz sobie sprawę, że nie widzą, jak się denerwujesz? Uspokój się, bo się zorientują.
Dobra, dobra, wiem.
Daj papiery przewozowe, będą potrzebne.
Trzymaj.
Popatrzmy. Oznaczone sygnaturą L O A. Świetnie.
Co to znaczy?
Loss on arrival. Transport został oznaczony jako taki, który zgubi się, jak tylko przekroczy granicę.
A, czyli oni wiedzą, że jesteśmy przemytnikami?
Zaraz się dowiedzą.
Właściciel pojazdu w polu kontroli wzywany do złożenia wyjaśnień.
Mm, chingada madre. Co teraz?
Spokojnie. Na razie wszystko idzie według planu, zgodnie z procedurami.
Wygląda na to, że wiesz, co robisz.
Potrzebujemy jeszcze pieniędzy, żeby celnicy przymknęli oko na podrobione papiery. Masz kred chip z łapówką?
No, mam. <laughs> Zapomniałem o nim.
Mhm, jasne. Zapomniałeś.
Będę trzymał silnik na chodzie. Tak w razie czego.
Tak zrób.
Masz broń? Odłóż ją tutaj. A teraz do pokoju numer dwa.
Proszę siadać. Dokumenty.
To rutynowa kontrola?
Może rutynowa, zobaczymy. Hmm. Co przewozicie?
Wszystko jest tam napisane.
Wszystko?
Jeżeli coś jest nie tak, to wystarczy powiedzieć. Na pewno jakoś to załatwimy.
Jeszcze nic nie powiedziałem. Pytanie brzmi, czy powinienem uznać, że coś jest nie tak?
Mam tu jeszcze mały załącznik do dokumentacji.
Ach tak. Przypomnij mi, z którą rodziną nomadów jeździsz?
Z żadną jeżdżę sama.
Odważnie i niezbyt mądrze. Wiesz, zawsze kiedy widzę kogoś takiego jak ty, cieszę się, że nie siedzę po tamtej stronie stołu.
I z wzajemnością.
Idź już. Kolega czeka na ciebie w samochodzie. Nie zapomnij swoich rzeczy.
Uważaj na tę zabawkę. Miłego pobytu w Night City.
Gnojkom wydaje się, że Night City to pieprzony raj.
I co tam było?
Zaraz ci powiem. Znikajmy stąd.
Aha, dobra. No to mów, co tam się stało.
Celnik się czepiał. Skurwiel.
A zwykle się nie czepiają?
Nie aż tak.
Myślisz, że będą kłopoty?
Jedź, Jackie, po prostu jedź.
Ktoś jedzie w naszą stronę. Nie wygląda to dobrze.
Natychmiast zatrzymaj pojazd!
Wiejemy stąd.
Robi się.
Przewozisz kontrabandę. Te towary należą do korporacji. Powtarzam, zatrzymaj pojazd!
Ach, kurwa.
Chinga, chinga! Uciekniemy im! Pendejos! Zatrzymujemy się! Pendejos, uparci są!
Mierda. Niewiele brakowało. Zgubiliśmy ich. Kurwa, to nie na moje nerwy.
Jedź dalej, nie możemy się tu zatrzymać.
To miejsce wygląda na opuszczone. Zatrzymamy się. Musimy wyprostować parę rzeczy.
Ja pierdolę.
Pinches hijo de la chingada madre! Prawie nas dorwali. Taki kurwa przemyt. Kurwa! A miało pójść gładko, bez problemów.
Uspokój się, to się czasami zdarza.
Co takiego się zdarza, co?
Straż Graniczna podała korporacyjnym cynk, że mamy ich towar.
Co to za układ, w którym jakiś strażnik może nas wyruchać, kiedy tylko chce? I to bez żadnych konsekwencji.
Zaryzykował. Założył, że nie stoi za nami żadna rodzina nomadzka i miał rację.
Pies to wszystko jebał. I co teraz?
Jesteśmy po drugiej stronie granicy. Zapłać mi i idź w swoją stronę.
Będę z tobą szczery. Jestem goły. Nie mam ci z czego zapłacić. Najpierw muszę zgarnąć kasę za ten towar, który wieziemy. Wtedy dopiero będę coś miał.
O, i uznałeś, że cierpliwie poczekam?
Raczej, że po tej stronie granicy zniknę bez płacenia. Chciałem cię oszukać, ale jesteś w porządku.
Doceniam szczerość.
Dzięki.
To co teraz?
Teraz zobaczymy, co jest w paczce. Otwórz ją.
Nie wiem, czy twój klient będzie zadowolony, dostając otwartą paczkę. Zwykle robią problemy.
Jebać klienta. Trzeba zacząć pracować na siebie, bez prowizji i bez pośredników. A jak będę szukał nowego kupca, to muszę wiedzieć, co sprzedaję.
O kurwa, to skrzynia Arasaki. Okradamy bardzo potężnych ludzi.
To może zarobimy bardzo potężne pieniądze. No mames, prawdziwa iguana. To chyba legwan szlachetny.
Legwan szlachetny?
No, widziałem o nich program w telewizji. Ten gatunek wyginął trzydzieści lat temu. Pochodzi z Antylii. Długą drogę przebyłeś, sukinsynu.
Myślisz, że dasz radę na niej zarobić?
Pewnie, że damy radę.
My?
Dzielimy się pół na pół, wspólniczko. Dobry fikser bez problemu znajdzie kogoś, kto będzie chciał mieć takie rzadkie coś. W sumie nawet trochę szkoda. Zawsze chciałem mieć jakieś zwierzątko. Dałbym mu na imię Many. Tak sobie myślę, masz już jakieś plany na to, co będziesz robić w Night City? Długo jeszcze?
Nie mam żadnych planów. Ostatnie lata spędziłam jeżdżąc pomiędzy Stanami z rodziną nomadów.
To pewnie będą na ciebie czekać, co?
Nie będą. Zdecydowaliśmy, że każdy idzie w swoją stronę.
To musi być trudne. Nie mieć ludzi, do których można wrócić. Nie martw się. Pomogę ci znaleźć jakąś metę. W końcu musisz gdzieś mieszkać. To najważniejsze, żeby mieć do kogo wracać. Rodzina, rozumiesz? Może w Night City znajdziesz nową.
Dzięki. Doceniam to.
Daj spokój, to drobiazg. Mamy naturalną chemię. Szkoda byłoby to zmarnować, wspólniczko.
Ej!
Pieszczoch.
Wiesz co, Jackie? Ty też jesteś w porządku.
Daj spokój, chica.
Dobra, wspólniku. Bierzmy tę jaszczurkę i zwijajmy się stąd.
Dzień dobry, Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa? Każdego dnia przyjeżdża tutaj stu nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebowała przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
Spróbujmy.
Zaczynamy podstawowe szkolenie bojowe. Postępy będą rejestrowane i oceniane. Ten kurs służy ugruntowaniu podstawowych zachowań i odruchów. Nabyte tu umiejętności pozwalają przeżyć na polu walki. Nauczymy cię, jak posługiwać się bronią, jak atakować z ukrycia i jak hakować sieci wroga. Militech nie...
Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle. Szeregowa? Do pierwszego stanowiska. Raz, raz. Przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę. Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne. Może trochę to podkręcimy? Nieźle, ale załóżmy, że cel też ma broń. Nie stój tak, schowaj się. Okej, oberwałaś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia. Gotowa? To przejdź do strefy treningowej. O, patrz, tym razem przyprowadził kolegów. Do roboty. O! O!
Jest dobrze. Stań na platformie i jedziemy z tym dalej. Teraz zajmiemy się hakowaniem. Trochę podrasowałam ich materiały. Program szkoleniowy z wykorzystania technologii. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika.